Robię to nie dla pieniędzy, tylko dlatego, bo chcę. I robię wiele rzeczy. Naprawiam samochody, oczywiście, że biorę za to pieniądze, to jest logiczne, ale zawsze naprawiałem je z pasji, z hobby, po prostu chciałem to robić. Od dwudziestu lat naprawiam wozy, ponad dwudziestu chyba trzech lat. Prędkość pompy zbyt mała, zbyt niska, taki błąd piękny. Czyli mamy pierwszy jakby strzał trafiony, tak? Drugi. Uwaga, teraz jest drugi. <laughs> Ja powinienem zostać jakimś Nostradamusem, przewidywaczem. Słuchaj, bo jest tak, sytuacja jest następująca. Jutro mam zarezerwowany samolot między ósmą a godziną chyba, nie, dziewiątą, a tam pisałem ci dziesiątą, nie? Jakoś tak. Tak? Tak się umawialiśmy wstępnie.
No, tak, no, no,
Okej. Samolot jest zarezerwowany, natomiast ten samolot jest na przeglądzie, co dwadzieścia pięć godzin i pięćdziesiąt godzin leci na przegląd, to są dwa różne przeglądy i jest akurat na takim i jutro ma dopiero wrócić rano, więc to jest takie niepewne.
no.
Może być sytuacja, że on nie wróci z jakiegoś powodu, na przykład będą odkręcali śrubkę, się ukręci i dupa, samolot nie przyleci, nie będzie go, nie? Więc e, zarezerwowałem następny samolot, ale jest od trzynastej do piętnastej i może paść taka sytuacja, że będzie trzeba poczekać.
Mhm.
I czy ty to akceptujesz, nie?
Spoko.
No bo <clears throat> mogę to, spróbuję się jeszcze dzisiaj dowiedzieć.
No spokojnie, no. No ja, ja, ja rozumiem.
Chciałbym, żeby był ten samolot, którego nie ma, ponieważ ten samolot jest dolnopłatem i jak chcemy sobie zrobić jakiegoś małego świra, a pewnie będziemy chcieli, to jest lepszym do tego egzemplarzem.
Rozumiem, spoko.
Jest taki, taki bardziej fikuśny, rozumiesz, nie?
Dobra, spokojnie, do zobaczenia.
Cześć. Taki był trochę oporny przy tej rozmowie, mi się wydaje. Starałem się go tak bardzo luźno podejść, żeby jakaś tam gadka się e, kręciła, ale no jakoś tak trudno mi było zagadać, nie wiem dlaczego. Jutro jestem umówiony z Włodymirem, tak? Włodimir, nie? No, mam z tymi, tak mam zapisane, mam nadzieję, że dobrze. Nie, Wadym, Wadym, przepraszam, Wadym. No tej Fiona, wybaczcie mi. E, I on jest jednym z um, uczestników, jednym z trzech, którzy zdali na końcu test z najlepszą punktacją. I tych trzech leci ze mną samolotem. On jest pierwszy, do reszty napisałem es em esy, mamy kontakt, ale akurat teraz nie pasowało, będzie pasowało w innym terminie. Bajeczka. Także dla mnie czysta przyjemność i frajda zabrać ich do samolotu. Oni się bardzo cieszyli, wszyscy w trójkę. Tam pamiętacie, na odcinku było, że jeden dostał, że on ma lęk wysokości, ale myślę sobie, że to nie będzie żaden problem, bo w samolocie lęk wysokości nie działa. Mówię, no to działają przeciążenia. Dobrze, do zobaczenia zatem już niedługo na lotnisku. Where you have this filter? Where is the filter? Yeah, this is a good, good filter. trzy zero benzyna, turbo doładowany silnik, sześćdziesiąt tysięcy przebiegu, Audi e-tron, filtr, pali-, o, filtr oleju, przepraszam, wygląda tak.
Oleju.
Bardzo ciekawe to jest, bardzo dużo tego y, Takiego pięknego, świecącego pyłku, ale aluminiowego moim zdaniem, żeby była jasność. Więc aluminium jakiś. Amelinium, alemi, amelinium, tego się nie maluje. Amelinium?
Tego nie pomalujesz.
Tego nie, tego nie pomalujesz! Tego nie pomalujesz. Jak widać, zużywa się. Co zrobić? To miała być taka informacja, taka, to, taka po prostu taka luźna informacja. Idę do samochodu, którym chcę się zająć, ale z, nie zabrałem komputera diagnostycznego. Bez komputera to ja tam nic nie zrobię. Do takich wozów już dzisiaj nie podchodź. No z komputerem diagnostycznym znacznie łatwiej będzie na pewno przy tym samochodzie cokolwiek zrobić. Więc to jest taki samochód, który był bardzo długo moim marzeniem i co najlepsze, miałem już M pięć, tylko że moja M pięć była E trzydzieści dziewięć, ale to był jeden z najlepszych samochodów, jaki miałem w życiu. I powiem szczerze, że każda M pięć moim zdaniem jest generalnie samochodem dla wariota. To jest samochód wariot, to jest limuzyna, która naprawdę daje mega dużo frajdy z jazdy. I ten samochód oferuje po prostu takie, wiecie, takie, a tu jakiś slajdzik, a tutaj jakieś przyspieszenie, a tu jakieś wyprzedzenie. No sześćset pięćdziesiąt koni, siedemset pięćdziesiąt newtonów. To jest wóz, który bardzo agresywnie przyspiesza, chyba w trzy i sześć dziesiątych do sety. Silnik, który tutaj jest, czyli cztery cztery V osiem biturbo. W ogóle jak to brzmi, nie? cztery cztery V osiem biturbo. Kurde, jak to ładnie brzmi. To brzmi tak jak cały ten silnik, kiedy, kiedy, jak, jak układ wydechowy, kiedy wciskasz mu gaz w podłogę. Mega, mega frajda z jazdy. Ja po prostu zakochany zawsze byłem w M pięć. Natomiast na dzień dzisiejszy, jak duży samochód, wielki, M trójeczka jak najbardziej też jest ok. Natomiast e, jakaś ta M pięć tak zawsze fajnie się prowadziły. To był samochód E trzydzieści dziewięć, to był samochód, który pozwalał naprawdę kompletnemu amatorowi e, latać slajdami takimi, że aż ach, głowa boli. Dobrze, więc teraz tak, zajmijmy się tym, co w tym samochodzie jest do zrobienia. W tym samochodzie mamy zgłoszenie. Brak mocy po dłuższej jeździe, czyli im dłużej jadę, tym bardziej traci moc silnik. Czyli jeżeli go odpalam na zimnego i zaczynam jechać, to ten wóz całkiem, całkiem jedzie, a nawet y, rzekomo trzyma pełną moc według właściciela, pełną moc, moc, moc. No im dłużej jedziesz, tym jest gorzej. Miałem już takie zdarzenie w tych pojazdach. Sprawdzę sobie najpierw kody błędów, jakie tu są. I na tej podstawie będziemy myśleć, co dalej zrobić. Kluczyk? Nie, uruchomię teraz silnik. Uruchomię. Kontrolki silnika nie ma, ale pan chyba mówił, że kontrolka silnika gdzieś się poniekąd zapaliła. Ale zgasła. Miałem taki przypadek w B M W serii siedem, dokładnie z tym silnikiem, który tutaj jest. Ja pokażę wam ten silnik, bo to jest, to jest majstersztyk. Jakby możecie lubić, nie lubić B M W. Potrafią zrobić wóz do zabawy. I zawsze potrafili. <laughs> Wow! Dwa interkulery tutaj pięknie się prezentują, są bardzo ładnie tu wtłoczone. Silnik jest bardzo cofnięty, dwie turbinki zamontowane w bardzo średnim miejscu. Dlaczego? Dlatego, ponieważ generują olbrzymie temperatury, zabija to te jednostki. Te temperatury są tutaj najbardziej kluczowe w tym pojeździe. Ogólnie temperaturowo ten motor niestety jest średni, także jak zaczynasz nim mocno, yy, znaczy katować go najprościej mówiąc, to te silniki nie wytrzymują niestety dużo kilometrów, no bo Tutaj jest taki wrzątek pod tą maską, że sadzaka to nie, nie, to w locie sadzak by się zrobił. Także zresztą widać to nawet po tej obudowie, że jej kolory się pozmieniały wraz z temperaturami. Bo to nie jest normalne, żeby w komorze silnika e, takie temperatury były. Nie? Na przykład to ja szóstka i, i tam nie wiem, tam stoją jakieś inne auta i żaden inny samochód nie ma czegoś takiego. Nawet cztery zero T F S I radzi sobie dużo lepiej z tymi temperaturami pod maską niż ten. Chociaż cztery zero T F S I to tam też jest taki kłopot, że jak nie masz takiej termicznej osłony pod osłoną tą plastikową silnika, to ona deformuje się, tak się tam grzeje, ale z powodu tych temperatur nie ma takich efektów jak tutaj. A tutaj ukręcają się wirniki od turbin, uszczelniacze zaworowe padają, one się robią twarde, sztywne, przestają uszczelniać i kapie sobie olej do silnika. Także do, na tłoki, kiedy sobie tam chodzi na biegu jałowym, można to łatwo sprawdzić, czy sobie chodzi na biegu jałowym. Po piętnastu minutach sobie chodzi, tylko jak z tyłu rąbie takim niebieskim dymem. To w każdym pojeździe, nie tylko w tym. Znaczy, że gumki zaworowe mają dosyć, tak? Wóz sobie chodzi na biegu jałowym, nie ma temperatury w komorze spalania takiej, która by paliła ten olej, który, który sobie tam kapie. Więc na tym tłoku się zbiera ten olej. Wciskasz gaz w podłogę, pojawia się temperatura, pojawia się dużo większe spalanie, bo paliwko, paliwko wszystko to. No i ten olej od razu się spala i jest wydmuchnięty z tyłu w układzie wydechowym. No i wtedy wiesz, że napełnił się olejem i to są gumki zaworowe. Także prosta diagnostyka, którą można wykonać w każdym pojeździe. I w tym również, i tutaj <laughs> ona przynosi efekty już przy stu pięćdziesięciu tysiącach kilometrów często te silniki już palą. Jest taki jakiś mankament, każdy po prostu będzie miał jakiś mankament i tyle. Dobra. Ja miałem w B M W serii siedem taki problem, jak w tym pojeździe jest. I w tym pojeździe, który ja wtedy robiłem, problem był paliwowy. Polegał on na tym, że pompa, nie, że sterownik pompy paliwa miał zimny lut na tranzystorze sterującym bezpośrednio pompą. Im dłużej samochodem jechałeś, tym ten zimny lut gorzej stykał. On był tranzystor S M D po prostu przyklejony, jakiś MOSFET albo coś takiego, do płytki i on po prostu się odklejał obudową. I im dłużej jechałeś, tym ta pompa generowała mniejsze obroty, mniejsze ciśnienie i ten samochód najlepszy jest to... Nie, zgłaszał, zgłaszał to chyba w ciśnieniu paliwa albo w sterowniku pompy, coś takiego, nie wiem, zgłaszał, zgłaszał. Eee, także to jest jeden problem, mankament tych samochodów, znaczy się tam w siódemie B M. Dwie takie siódemie B M miałem, coś takiego. Więc y, może akurat tutaj też jest coś w tym rodzaju. Natomiast na pewno, tak jak powiedziałem, temperatury mogą być sytuacje, że na przykład układ chłodzenia nie daje rady, bo to jest podwójny układ chłodzenia. Wiecie, jak jest zbudowany układ chłodzenia, tu macie układ chłodzenia niskotemperaturowy i wysokotemperaturowy, tak jak recyrkulacja spalin, jak wszystko inne, niskociśnieniowy i wysokociśnieniowy oczywiście recyrkulacja spalin. Dzisiaj już mamy wszystko podwójnie, albo potrójnie w ogóle, czyli jakby, znaczy to nie jest, to jest siedemnasty albo osiemnasty rok, więc dzisiaj <laughs> mamy jeszcze gorzej niż tutaj jest. Tu jest jeszcze nie, nie, nie ma takiej katastrofy, ale są dwa układy chłodzenia, jeden jest na interkulery wodne i ten układ chłodzenia rządzi się swoimi prawami za pomocą tego zbiorniczka wyrównawczego, a ten zbiorniczek służy do układu chłodzenia reszty pojazdu. No i oczywiście tutaj chłodzone są jeszcze inne rzeczy płynem chłodzącym, ale nie będziemy teraz sobie w to wnikać. Jest pięknie i cudnie. Układ chłodzenia na interkulery jest dość istotny w samochodach benzynowych w szczególności, no doładowanych i w każdych innych interkulery są kluczowe do tego, żeby generował wóz pełną moc. Zimne powietrze, znaczy kiedy powietrze się spręża, no to dostaje temperatury, tak? Więc im mocniej sprężasz powietrze, tym wyższą temperaturę się, się wytwarza i mm, tym bardziej się ogrzewa. I wtłoczenie zimnego powietrza do silnika jest na plus, ze względu na to, że jest gęstsze i zmieści się go więcej w komorze spalania. Więc chłodzimy to powietrze interkulerami, albo wodnymi, albo powietrznymi, czyli takie, co były zawsze tam z przodu pod zderzakiem, tak, duże, wielkie, ludzie sobie montują większe niż mieć powinni, na przykład po to, żeby schładzać mocniej powietrze. Stosuje się na przykład dotryski, tak jak ja miałem w swojej S cztery, która tu piękna stoi, zabita. E, tak, tak, to ona, no widziałem ją tam w tle. I to stosuje się dotryski na przykład etanolu, czyli alkoholu, który ma też ochłodzić powietrze dolotowe. Tutaj dwadzieścia stopni na przykład już robi bardzo dużą różnicę między czterdzieści a sześćdziesiąt stopni w układzie dolotowym, doładowanym. Jest znaczna różnica i możesz dużo więcej tego powietrza wtłoczyć. Więc jakby robimy wszystko, żeby to powietrze chłodzić. No tutaj jak widać temperaturowo pod maską jest jak jest, więc powietrze dolotowe jest chłodzone interkulerem wodnym, który rządzi się swoimi prawami, czyli ma swoją pompkę, swój termostat i swój obieg płynu chłodzącego. Nie wiem, pewnie wszyscy, większość duża, która ogląda mnie, pewnie wiedziała to, ale chciałem to powiedzieć, ponieważ może nie każdy, albo na przykład ktoś ogląda pierwszy raz i w ogóle jeszcze nigdy nie zajrzał pod maskę samochodu, więc chciał się czegoś dowiedzieć, no i się teraz dowiedział. Uszkodzenie interkulerów, no, no na przykład już samo zabrudzenie ich na przykład, czyli są te raszki wszystkie pozabrudzane, nie wiem, błotem czy czymkolwiek innym, już pogarsza działanie interkulera, ponieważ powietrze ma przelatywać przez tą chłodnicę. I jeśli nie przelatuje, tylko się na niej zatrzymuje, no to logiczne jest, że, że nie będzie takiego chłodzenia. I tutaj każdy pięć, siedem, osiem stopni to troszeczkę generuje mniejszą moc. Tego nie odczuwasz pod pedałem, to jest M pięć, więc jeździsz w ten sposób, a prawda jest taka, że wiele samochodów dzisiaj jeździ z mniejszymi osiągami niż założył producent. Diesle to jest zupełnie normalna sprawa, no mają przypchane filtry cząstek stałych, w wyniku czego wytwarza się zbyt duże ciśnienie spalin, nie może wydmuchać tego powietrza, tego, tych spalin ten silnik, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, mają limity założone na sterownikach silnika przez producenta, że jeżeli ciśnienie różnicowe spalin jest zbyt duże, czyli na przykład powyżej siedmiuset milibarów, no to ogranicza z automatu moment obrotowy, żeby nie zabić silnika. No więc jeździsz z takimi ciśnieniami, bo to jest na co dzień dostaję takie samochody, wyjeżdżam, miałem osiemset, dziewięćset milibarów, więc on ogranicza, ten samochód nie jedzie. Wyczyścisz taki filtr, czy mechanicznie, czy wypalisz go, nawet na serwisowo, na postoju samochodem, to to już daje rezultat. Oczywiście czasami na krótkie, czasami na dłuższy, wszystko zależy od stanu, przebiegu i mnóstwa innych rzeczy. To nagle ten samochód zaczyna zupełnie inaczej jechać. I później na przykład zrobienie jeszcze układu dolotowego w takim dieslu też bardzo pomaga, bo w wyniku czego ten samochód nagle dostaje ducha i naprawdę potrafią o sekundę, półtorej zejść do, na przyspieszeniu trzylitrowe diesle, więc to jest bardzo dużo. Także i ludzie tak jeżdżą i myślą, że jest okej, a później oddaję to auto i on mówi, to jest nie ten samochód, a jak jeszcze mu zrobisz płukanie wtrysków, wymienisz mu właśnie olej i tak dalej, jakby zrobisz całość taką, o której ja mówię, te samochody inaczej pracują, one wyjeżdżają, są inne silniki. Także warto to robić. No tu w benzynach też trzeba dbać o to, żeby wszystko działało jak należy. I teraz proszę bardzo, trym, werble, trrr. <laughs> Elektryczne, elektryczna pompa paliwa, moduł sterujący pompy paliwa, prędkość pompy zbyt mała, zbyt niska, taki błąd piękny. Czyli mamy pierwszy jakby strzał trafiony, tak? Drugi. Uwaga, teraz jest drugi. <laughs> Ja powinienem zostać jakimś Nostradamusem, przewidywaczem. Po prostu miałem dwa takie przypadki, naprawdę. Nie w M C, ale w siódemach. Pompa płynu chłodzącego niskotemperaturowego, stracono z nią komunikację. I następny błąd, Że powietrze dolotowe jest zbyt gorące. Dokładnie takie mamy kody błędów. Naprawdę, ja sobie teraz nie żartuję. Także myślę, że mamy już od razu powody tego, co się tutaj dzieje. E, trzeba się dostać do pompy <clears throat> płynu chłodzącego i ją naprawić, żeby obieg płynu wrócił, ale zanim to zrobimy, to jeszcze sobie sprawdzę wyjadę i zobaczę, jakie te temperatury są tutaj generowane. Moim zdaniem w Audi jest tak, że nie powinno przekraczać powietrze dolotowe sześćdziesięciu stopni. Myślę, że tutaj powinno być bardzo podobnie. Uważam, że to jest jakby graniczna temperatura powietrza dolotowego. Powinno być nawet na poziomie, moim zdaniem, pięćdziesięciu do pięćdziesięciu pięciu. Ale umówmy się, że sześćdziesięciu nie powinno przekraczać. Dobrze, wsiadam w wóz. Jeśli się potwierdzi moja diagnoza, to w następnym odcinku będę go naprawiać, ponieważ teraz już nie jestem w stanie, ale będzie przynajmniej ciekawa zapowiedź tego, co się będzie działo. Ostatnio dałem posta takiego na, na, na Facebooku. Zareklamowałem niejako. No tak, no generalnie tak, tak zrobiłem, zareklamowałem. Ale nie żeby zarobić pieniądze, tylko zareklamowałem taki Mana Lake, takie miejsce, w którym byłem sobie, wypoczywałem. Pewnie część z Was prawdopodobnie to widziała. I pod spodem się pojawiło mnóstwo komentarzy dotyczących tego, że, że, że dla pieniędzy, że to zrobiłem, że bardzo drogie miejsce. Takie były, takie negatywna atmosfera się zrobiła na tych komentarzach. O, w ten sposób. Nie, że jakieś hejty, coś, tylko taka negatywna. Na, zrobiłem drugiego posta, w którym wytłumaczyłem, dlaczego tak postąpiłem. <clears throat> Ja chciałbym, żebyśmy wiedzieli, oglądacie już mnie długi czas i macie prawo wiedzieć, jak to wygląda z mojej takiej prywatnej strony, z tym nagrywaniem, reklamowaniem i różnymi innymi rzeczami, które się pojawiają. To jest tak, że ja zacząłem nagrywać z pasji. Zacząłem nagrywać, ponieważ chciałem sprzedawać wam wiedzę. Jak, dlaczego? Bo jestem nienormalny, po prostu lubię to robić i tyle. Mam za, jakby myśl taką, że chciałbym szkolić młodych, tak, żeby zostali mechanikami i nie dla pieniędzy, nie po to, żeby brać za szkolenie jakieś pieniądze i jakby na tym zarabiać. Nie, po prostu coś takiego w głowie, że chcę to robić, po prostu chcę. Mam wiele innych przesłanek ku temu, że lubię pomagać i zawsze chciałem jakoś przekazywać w ogóle wiedzę. Aga mi zawsze mówiła, moja żona, że mamy belferskie jakieś, wiecie, zagrywki i że kiedy opowiadam coś, no to jakby ludzie słuchają. Fajnie, to się potwierdziło tutaj w internecie, jestem z tego bardzo dumny i szczęśliwy. Oczywiste jest, że jeżeli robię coś z pasją i hobby, no to staram się to robić najlepiej jak potrafię i mam nadzieję, że mi wychodzi, zresztą po jakby tym, że rosną ci subskrybenci cały czas, tak wy, yy, czego już nie oczekuję, nie robię tego już po to, żeby mieć więcej oglądalności, bo ta już jest bardzo duża, znacznie większa niż bym się kiedykolwiek spodziewał. Naprawdę nie dążę do tego, żeby mieć, nie wiem, pół miliona, milion, no absolutnie. Fajnie, że jesteście, że się cały czas rozmnażacie w tym, na tym kanale, ale nie mam takiej potrzeby. Social media tak samo. No zacząłem robić to od siebie i dawać siebie w tym, swoją energię, którą mam. Wiem, że czasami odpływam ze swoim jakimś szczęściem, z jakimiś filmami, które są, wiecie, no ciesz się życiem, ciesz się chmurkami i słońcem. Tak, wiem, że mam coś takiego. Tak, zgadza się. Tylko że ja mam wtedy naprawdę bardzo duży przypływ takiej fajnej, pozytywnej energii i chcę się nią podzielić z wami. Robię to nie dla pieniędzy, tylko dlatego, bo chcę. I robię wiele rzeczy. Naprawiam samochody, oczywiście, że biorę za to pieniądze, to jest logiczne, ale zawsze naprawiałem je z pasji, z hobby, po prostu chciałem to robić. Od dwudziestu lat naprawiam wozy, ponad dwudziestu chyba trzech lat. Więc jak chciałbym, abyście zrozumieli, że nie wszystko i nie każdy człowiek musi robić tylko coś dla kasy. Możemy robić coś dla dobra. I jeżeli jest sytuacja, że pojawia się jakaś możliwość, robisz Nie wiem, jesteś rowerzystą, zaczynasz jeździć. Taki dałem przykład na social media. Nawet nie wiem, jak się odbił, bo nie, nie widziałem tego. Jesteś rowerzystą, zaczynasz jeździć, a jesteś dobry w tym. Zaczynasz być dobrym y, kolarzem, nie wiem, górskim rowerzystą czy kimś innym. I nagle przychodzi ktoś do ciebie i mówi, no jeździ na moim rowerze, dam ci siano. No to co, to jakby zrezygnujesz z tego? No nie, robisz to z pasją, uwielbiasz to robić, ktoś przychodzi, daje ci za to na przykład rower. No doskonale, no i, i lepiej być nie może, tak? No to jeździsz na tym jego rowerze. To jest ta sama sytuacja. Ja na przykład y, używam środków Liqui Moly już od dawna, zanim zacząłem nagrywać, zacząłem nagrywać i oni przyszli do mnie i mówią, no, załóż nasze ciuchy, coś, to ci jakoś w tym oleju, rozumiesz, no my jakoś to porozliczamy. To. No, kto by z tego nie skorzystał, to jest chyba zupełnie normalne, no to się pojawia po prostu okazja, a robisz coś z pasją i dla ludzi, dla hobby i z dobrego serca i, i dzięki jakby to się po, gdzieś tam odbija w taki sposób, że nagle możesz na tym zarobić jakieś pieniążki, bo ktoś ci coś da, niekoniecznie tam, wiecie, fizycznie gotówkę, ktoś ci coś da. Dlatego byłem w tym Mana Lake i widziałem to miejsce i mówię, kurde, jaka energia tu jest, jakie tu jest fajne miejsce. Pomyślałem sobie, nagram film. Wojtka lubię, tego człowieka, to jest mój klient, który robił u nas samochody, jego żona również, Karina, po, pozdrawiam ich serdecznie. I no ma kasę, zarobił. Stwierdził, że wsadzi to w, taki, w takie miejsce właśnie, tak, pod Sierakowem. Byłem tam i naprawdę dostałem na łeb. Tam jest piękna miejscowa i tam jest bardzo przyjemna atmosfera, pozytywna energia po prostu bije z tego miejsca. I pomyślałem sobie, że pokażę to. No tam wiesz, to ludzie zaczęli mówić o tym, że to drogie miejsce, drogie miejsce, no słuchajcie, domek ośmioosobowy za od chyba, super, dzięki, za od dziewięćset chyba do tysiąc dwieście złotych, to za osiem osób. No to jakby to podzielić, rozumiecie, no można grupę zebrać ludzi i jechać i spędzić tam fajnie czas za wcale nie takie duże pieniądze, a w pięknym miejscu. No więc ja teraz nie chcę tego reklamować, nawet nie, nie w ogóle nie po to, tylko chcę wiedzieć, żebyście mieli świadomość, że czasem się coś takiego u mnie pojawi, pojawiać się będzie, jeśli ja stwierdzę, że ktoś przyjedzie czymś na przykład i będę wiedział, że warto to zareklamować. Na przykład gdzieś tu stoi, o, tam stoi, później o niej opowiem, tam stoi biała Q siedem, S Q siedem. Pan u nas ją robi od już długiego czasu, serwisuje ją od A do Z. Tego klienta znamy masę czasu. Chce ją sprzedać. No mega wóz, sto trzydzieści tysięcy chyba przebiegu. Piękna sztuka, tak? Ja wiem, że o S Q siedem mówię złe rzeczy, o silnikach, o wszystkim, ale ta jest mega zadbana. Tu nie było oszczędności na niczym. Gość po prostu robił wszystko profilaktycznie, tak jak wiemy. Tak, no dobrze, że mówisz B M W, bo my też siedzimy w B M W. Dobra, to po prostu coś takiego pewnie zareklamuję gdzieś po drodze. Nie dlatego, że on mi da za to siano, tylko dlatego, bo jest w porządku klientem, jest mega fajny wóz i ten wóz polecam. I warto, żeby ktoś, jeśli szuka S Q siedem, to kupił właśnie tą, bo jest taka, że naprawdę kupujesz i lotosz, bo jest po prostu mega fajna. Kumamy, o co chodzi? Dobrze, jedę się przejechać i zobaczyć, bo chciałem już zakończyć dawno odcinek, ja się rozgadałem. Przepraszam, po prostu chciałem coś od siebie powiedzieć, żebyście wiedzieli, jaki jestem. No, myślałem o tym, żeby zrobić odcinek, że opowiem o sobie, co, jak, z czym, dlaczego, po co, gdzie, yy, skąd się wziąłem i skąd te właśnie zajawki wszystkie i to część i tak już powiedziałem. No. Mam nadzieję, że dobrze to zrozumiecie. Ja sobie tylko gadałem, siedziałem i mówiłem, w ogóle <clears throat> głos trochę straciłem, Jezu. I pięćdziesiąt siedem stopni już ma mm, powietrze dolotowe. To jeszcze nie jest teraz źle moim zdaniem, bo powinno się ochłodzić, kiedy zaczniemy jechać. Yy, ale i tak już ma wysoką temperaturę. No teraz akurat czuję, że ciągnie ten wóz, nie jest źle. Silnik daje radę.
O, jedzie, jedzie, no, jedzie, jedzie, ale już mamy sześćdziesiąt dwa. Dobrze, kawałek się przejadę, zobaczę, jak to tutaj wygląda. Nie chcę, żebyście mi tutaj pisali, że w czasie jazdy nagrywam i tak dalej, więc zakaz. <clears throat> Chwila jazdy wcale niedługa i mamy siedemdziesiąt siedem, miałem przed chwilą osiemdziesiąt jeden stopni. Eee, także uważam, że bardzo dużo, szczególnie, że zwróćcie uwagę, że bardzo szybko rośnie, nawet osiemdziesiąt pięć miałem przez moment, to było dziesięć stopni różnicy pomiędzy płynem chłodzącym a powietrzem doładowanym. Bardzo, yy, bardzo gorąco jest tutaj na dolocie, to nie podlega dyskusji, ale drugą rzecz, którą widzę, to jest ciśnienie paliwa. I to ciśnienie paliwa, yy, znaczy potrafi przy przyspieszaniu yy, o jeden, o jeden, a nawet półtora bara yy, przyfalować. Oczywiście w dolną granicę ma sześć i pół bara cały czas i do pięciu i pół potrafi spaść przy pedale w podłodze. Także moim zdaniem mamy dwa problemy w tym pojeździe, które razem powodują, że jest coraz gorzej. I rzeczywiście wyjechałem tym autem, zrobiłem z trzy kilometry i im większą temperaturę tutaj ma, tym czuję, że taki jest. Jedzie, bo to cały czas jest cztery cztery V osiem, ale, ale generalnie czuję, że jest spadek mocy i być może dłuższe jeżdżenie rzeczywiście powodowałoby jeszcze większy. W następnym odcinku zapraszam Was serdecznie na rozwiązanie tego tematu. Naprawię ten wóz, pokażę Wam, co tutaj było, ale też zajmę się innymi pojazdami. Mam tutaj całkiem fajne, ciekawe, e, fikuśne mam takie, e, takie tematy, które na pewno pojawią się tutaj na YouTubeku. Dobrze, odkładam kamerę, żeby zaparkować, nie uszkodzić panu auta. Ja Wam serdecznie dziękuję dzisiaj za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że nie jesteś zniesmaczony, chyba w ostatnim odcinku mówiłem dokładnie to samo. Cieszę się bardzo, że jesteście. Jeżeli jesteś tu pierwszy raz, to uwierz mi, że w wielu moich odcinkach, które są tutaj na kanale, można znaleźć dużo więcej wiedzy niż teraz tutaj. Ale tu też chyba było dość merytorycznie i czegoś jednak żeście się dowiedzieli, nie tylko na temat samochodów, ale też może na temat mnie. I teraz fala subskrybentów zacznie spadać. Oj, oj. Wiem, że nie, nie, chyba tak nie będzie. Dobrze, trzymajcie się ciepło, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia i do następnego odcinka. Cześć!